No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik. A dziś pod palmą. Bardzo lubię to miejsce, moje ulubione miejsce w domu. Ale nie o tym będę mówić. Będę mówić o tym, co kupiłem kilka dni temu. Oczywiście bez planowania. Kilka dni temu pojechaliśmy do centrum ogrodniczego kupić w sumie kilka drobnych rzeczy. Kupić dynię na Halloween z dzieciakami. Oprócz tego oczywiście musiałem nagrać film, jak wyglądają kordyliny posadzone w grupie, jak wyglądają nasiona kordylin do jednego z moich poprzednich filmów. I to był ten dzień, gdzie taki bardzo potężny sztorm nas dopadł, więc w tym centrum też takiego najgorszych opadów. Pochodziliśmy troszkę dookoła, żeby dzieciaki mi za bardzo nie zmokły. Ten sztorm wyglądał mniej więcej tak.
Wow! Wow, big rock.
No, ale jak już tam byliśmy i chodziliśmy się po tym centrum, zobaczyłem rośliny, o których słyszałem wcześniej, które gdzieś tam widziałem, ale jakoś nigdy nie byłem zainteresowany. Do czasu, aż nie zobaczyłem tej. To jest właśnie to. To jest paproć. Nie ma jeszcze polskiej nazwy. Po łacinie nazywa się Microsorum punctatum. Jest to paproć, która rośnie w tropikalnych rejonach, w lesie deszczowym. Jest to epifit. Epifit, czyli rośnie bez ziemi, może rosnąć na drzewach, na korze, tudzież na skałach. I właśnie taką skałę tutaj mam. To tutaj to jest skała, to jest lita skała bez ziemi. Troszkę może o mikrosporum. Microsporum wymaga temperatury pokojowej. Dobrze, jeśli temperatura nie spada poniżej 15 stopni. Lubi wilgotne powietrze. Możemy je zraszać. Dodatkowo w tej podstawce zawsze musi być woda. Wyjaśnię dlaczego. Ta woda też paruje, także zapewnia im taki mały mikroklimat. One nie mogą stać w pełnym słońcu.
One lubią półcień, lubią cień, generalnie ciemniejsze miejsca. Tutaj w tym pokoju, gdzie jesteśmy w naszej jadalni, od jesieni do wiosny praktycznie nie ma słońca, jako że słońce jest naszą zimą tak nisko, że te domy, które tam dalej się znajdują, mniej więcej jakieś 100 metrów stąd, i to są jednopiętrowe domy, zasłaniają to słońce, więc tutaj bezpośredniego słońca do kwietnia prawdopodobnie nie będzie. Ale tak, już mówię, temperatura pokojowa, duża wilgotność powietrza, niepełne słońce. Co mi się w nich spodobało? Spodobała mi się ta intensywna zieleń. Te liście, nie wiem, czy tu słyszycie, one są bardzo sztywne, takie jak skóra w dotyku mniej więcej, sztywne. To jest zupełnie coś innego niż te nasze paprotki. Nasze paprotki, wiemy, delikatne, miękkie, tak nie. To jest coś zupełnie, zupełnie, zupełnie innego gatunku. Je należy podlewać do tej miseczki. W tej miseczce tutaj, w tej podstawce zawsze musi być woda. Podlewamy to albo wodą przefiltrowaną, albo wodą przegotowaną. Ja jeszcze spróbuję podlewać to wodą z akwarium. Nie wiem, nie spotkałem się z tym, czy to można podlewać wodą z akwarium. Spróbuję. Myślę, że tak. Myślę, że to jest woda odstana, ta woda nie ma chloru, jest bogata w składniki mineralne, więc myślę, że będzie ok. Ale mówię, muszę spróbować. Co jeszcze o mikrosporum? Mikrosporum. Ta nazwa wywodzi się z łaciny. Mikro znaczy mały, sporum to są te struktury, w których znajdują się zarodniki palm. Zarodniki to jest odpowiednik nasion. Palmy nie rozmnażają się z nasion, rozmnażają się przez zarodniki. Czyli ta nazwa mikrosporum to są małe struktury, w których znajdują się zarodniki. Punctatum. Punctatum odnosi się do małych otworów, które znajdują się na liściach. Ta pierwotna odmiana ma ich więcej. Ta tu praktycznie nie ma wcale. Są małe otwory w liściach. Ale dlaczego to kupiłem? Po pierwsze przez wygląd, a po drugie przez nazwę. Ta odmiana nazywa się Green Flame. Green Flame w języku polskim oznacza zielone płomienie. I jeśli tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, jeśli tu spojrzycie, te młode liście mają po prostu taki zwykły lancetowaty kształt podłużny, natomiast te w pełni dojrzałe, to wygląda jak płomień, dosłownie. Ktoś powiedział, że może jak sałata poszczepiona. Nie, to wygląda jak płomień. I tak sobie pomyślałem, zielone płomienie na skale wulkanicznej, bo ta właśnie skała, na której one rosną, to jest skała wulkaniczna. Dlaczego skała wulkaniczna? Dlatego, że one są porowate i one dobrze ciągną wodę do góry, jeśli stoją w tej wodzie. Czyli Green Flame, zielone płomienie na skale wulkanicznej.
No, tak przechodząc właśnie obok tego, bo tam było kilka innych, było kilka mniej więcej bardziej popularnych paproci. Dodatkowo widziałem tam jeszcze szeflerę posadzoną w ten sposób, ale zobaczyłem ten Green Flame. To był ostatni, który mieli. Mówię, nie no, <laughs> muszę go mieć. Nawet nie sprawdzałem ceny. Puf, do koszyka biorę. Mówię, nie uprawiałem tego jeszcze nigdy, więc to jest dla mnie taka zupełna nowość. Bałem się, że jak przyniosę do domu, że to centralne ogrzewanie poniszczy im liście. No nie, no zobaczcie, jest w domu dzisiaj jest chyba szósty dzień, jeśli się nie mylę. I te liście ciągle fajnie wyglądają, bez problemu. Więc wszystko jest dobrze. Jeśli macie pytania odnośnie palm, czy jakichś innych odnośnie epifitów na skałach wulkanicznych, piszcie śmiało. Z tego co wiem, w Polsce chyba można je dostać pod nazwą lova. Lova, czyli tak, love, tylko zamiast E jest A na końcu. Mówię, jeśli macie pytania, spróbujcie, piszcie śmiało, subskrybujcie. A ja to będę uprawiać i za kilka tygodni, kilka miesięcy nagram kolejny film, jak mi się to udało, jak to rośnie i mówię, na razie na tym stole to rewelacyjnie wygląda i coraz bardziej mi się podoba. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa pa.